Cześć, dawno nie było nic z modernizacji wędzarni, no i dzisiaj jest właśnie ten odcinek. Co ja będę robił? Chcę zamontować taki termometr, który jest wpuszczany w obudowę tutaj właśnie do tej mojej skrzynki z elektroniką, która steruje wędzarnią. Ten termometr będzie mi pokazywał temperaturę powietrza, także on nie będzie badał temperatury wewnątrz, bo od tego mam ten termometr, tylko będzie mi pokazywał temperaturę na zewnątrz. Tutaj jest jeszcze do niego sonda i są przewody zasilające. Termometr działa na dwanaście woltów, ja wewnątrz mam zasilacz dwunastowoltowy, także problemu nie ma. Kwestia tylko wyciąć otwór, podłączyć zasilanie, do tego jeszcze wywiercić otwór i przeprowadzić przez taki dławik sondę. No i jest to praktycznie wszystko, co ja muszę tutaj zrobić. Do tej pory, jeżeli chodzi o temperaturę na zewnątrz, jaka jest, no to wchodziłem w aplikację w telefonie, korzystałem z czujnika temperatury, który jest umieszczony u mnie na podwórku, no i stwierdziłem, że chcę mieć wszystko w jednym miejscu. Ten termometr leżał u mnie już jakiś czas w garażu, w końcu trochę czasu mam, więc chcę to zamontować. Zajrzyjmy do środka, jak to tam wygląda. A w środku sporo przewodów,
Mówi, chłopie, coś ty zrobił.
Ja byłem elektrykiem wysokich napięć.
ale też nie mogą być za bardzo krótkie, no bo jak to otwieram, no to muszę mieć jakiś ten zapas. Jeżeli chciałbym wszystko porozpinać, to też nie ma problemu. Tutaj to jest po prostu na złączkach Wago i też, jak widzicie, złączki bardzo dobrze mi się sprawują. Jakieś dziwne opinie, że złączki się potrafią topić i tak dalej, no to nie u mnie. Grzałka dwa tysiące watów i to wszystko działa elegancko, czyściutko, pająków nie ma, także jest dobrze. No i zobaczcie, tutaj w tym miejscu miejsce mam, tu mam wentylator, no to nie da rady, ale tutaj miejsce mam, mógłbym wywiercić w tym miejscu i teoretycznie wtedy te przewody zasilające, no to byłyby akurat, bo muszę się podpiąć tutaj, także miejsca by mi wystarczyło. Ale właśnie nie wiem, czy nie zrobię tego po prostu w jednym rzędzie tam na górze, bo nawet jeżeli zdecydowałbym się umieścić termometr nad tym zasilaczem, który tutaj widzicie, no to on praktycznie tyle, co wejdzie w tą obudowę i dalej on tam nie będzie przeszkadzał. Także albo może z prawej strony go dam, albo z lewej. Tutaj z lewej też widzicie, jest naprawdę dużo, dużo miejsca. No i kwestia tylko taka, że jeżeli dałbym go tutaj, czy też tutaj, no to te przewody zasilające musiałbym albo przedłużyć, albo wymienić. No i kwestia umieszczenia jeszcze sondy.
Żeby to było, wiecie, jakoś tak elegancko, schludnie, no to mogę tutaj wywiercić jeszcze jeden otwór, dać dławik i z tego dławika wystawałaby sonda, albo ewentualnie, skoro to ma i tak mierzyć tylko temperaturę, to nie musi być jakoś mocno widoczne, więc mogę umieścić taki dławik nawet tutaj. Także też dam radę tak. O, tutaj mogę go nawet umieścić i też myślę, że to będzie dobrze. I z tego będzie sobie wystawał. Tutaj nie będzie zaciekało, zresztą nawet tak jak tutaj mam dławik z boku, no to to jest wszystko uszczelnione. Dławik jest wodoszczelny, tu jest uszczelka, także do środka nie ma prawa dostać się woda. No i w końcu się zdecydowałem. Tutaj będzie umieszczony termometr. W tym miejscu, po prawej stronie od sterownika, wyciąłem sobie karton, który ma dokładnie wymiar tej części, która będzie wchodzić obudowy, czyli jest to w moim przypadku czterdzieści pięć na dwadzieścia pięć milimetrów. Następnie ten karton odrysowałem. No i teraz mam ślad, gdzie będę musiał to wyciąć dremelem, także na szybkości. No i wiecie, jeszcze odnośnie takich termometrów, no to w sumie taki termometr, który mierzy nam temperaturę na zewnątrz, fajnie wiedzieć, jaka jest, ale nie jest to wymóg. Też nie pomyślcie sobie, że tutaj to musi być nie wiadomo ile higrometrów, termometrów i jakichś tam nie wiadomo jeszcze innych urządzeń pomiarowych. Nie, wędzenie to ma być przyjemność, fun, no i po prostu sposób, żeby miło spędzić czas i dobrze się przy tym bawić. Tym nie można zapominać, a nie, że na zasadzie, że wiecie, laboratorium i wszystko poodmierzane nie wiadomo jak. Owszem, są sytuacje, gdy różne proporcje muszą być odmierzone składników, które dodajemy, ale my dzisiaj nie o tym. My dzisiaj mamy odcinek na luzie, dremel w rękę i lecimy. Przewód zasilający już jest tutaj uzbrojony w oczka. Takie nieduże dałem, w zupełności wystarczą. Nawet tego tutaj nie izolowałem, nie ma takiej potrzeby. Znajdą się one tutaj. Tu będzie minus, tu będzie plus i w zupełności ten przewód mi wystarczy, żeby tędy to przeprowadzić i będziemy to wpinać do termometru. Przewody podłączone, wszystko sprawdzone. Pora zamknąć obudowę i zobaczymy, jak to będzie działać.
Dobra, zostało jeszcze włożyć termometr kropeczkami do dołu, żeby nie było, że do góry nogami będzie wyświetlał. Jest. Teraz wtyczka do gniazdka i zobaczmy, co się wydarzy. I elegancko. Temperatura osiemnaście i osiem dziesiątych stopnia. Złapmy za sondę. O, i już idzie w górę. No i super, dobra, wszystko działa. Jeszcze tutaj załączę grzałkę, to zaświeci się sterownik. Jest. Pokazuje dziewiętnaście i osiem dziesiątych stopnia. On sobie ściąga z drugiego takiego czujnika temperaturę. Te odczyty powinny być podobne. Tutaj też, tak jak widzicie, to jest temperatura zadana. Ja zwykle używam pięćdziesięciu pięciu stopni do wędzenia. I tutaj dziewiętnaście i dziewięć, temu już też zaczyna spadać.
No i jest dobrze, wszystko działa, strat w ludziach nie ma, strat w sprzęcie również. To jestem zadowolony, nie będę musiał teraz tak często podczas wędzenia nosić ze sobą telefonu, żeby sprawdzić, jaka jest temperatura. Chyba że no będę nagrywał jakiś film z wędzenia, ale to zupełnie inna historia. Kolejne małe usprawnienie wędzarni za nami. Ja Wam dziękuję i do następnego odcinka. Cześć!